No i tak wygląda moje nagrywanie tutoriali. Nie pokazuj internetowi pupy swojej. Dobra, już kotek. Nasz gość specjalny idzie spać. Hej, witajcie dzisiaj w odcinku modowym, czyli zrób ten look i odtwórz go. Rano wpadłem na taki pomysł stroju stworzonego z krótkich garniturowych spodenek, rajstop, koszuli białej, ale obciętej na crop top i z czarnym golfem. I tak mi wszedł ten look w głowę. Tutaj go tak biednie narysowałem, więc nie rozmawiajmy o tym, to jest taki szkic i zobaczymy, jak mi wyjdzie, ale kupiłem w lumpeksie za duże garniturowe spodnie, to jest jakiś rozmiar a czterdzieści coś, to jest czterdzieści dwa. Plus za duża biała koszula o rozmiarze L. I będziemy dzisiaj ją skracać i spodnie. Nauczycie się dzisiaj bardzo przydatnej umiejętności, a mianowicie jak ze spodni o rozmiarze czterdzieści dwa ze zwykłym stanem zrobić spodnie o rozmiarze trzydzieści sześć z wysokim stanem. Tutorial jak skrócić spodnie nagrałem tak naprawdę na moim Instagramie, więc możecie sobie obczaić, jak skracam dżinsy w lecie. Ale dzisiaj odtworzę to, także jeżeli nie oglądaliście tego tutorialu, to bez obaw, bo nic was nie straciliście. Najpierw, żeby skrócić spodnie, nawet metkę jeszcze. Żeby skrócić spodnie, trzeba je jakoś zwęzić, a żeby je zwęzić, ja zawsze skracam kawałek materiału z tyłu. Zaraz wam pokażę to lepiej. Dlatego przewracamy na drugą stronę. Gdy już je przewróciliśmy na drugą stronę, to trzeba je założyć, ścisnąć za pupą i zobaczyć, ile miejsca jest za dużo w tych spodniach. A następnie je obciąć.
Gdy już mamy obcięte spodnie i nam pasują do talii i w ogóle są dopasowane, to musimy je spiąć agrafkami albo przyłożyć do siebie, tak jak wam jest wygodnie, aby były równe i możemy już je zszywać. Moim zdaniem to jest taki najszybszy sposób, żeby skrócić spodnie. No i po problemie.
When you press me to your I would zero. When you speak, angel.
To jest moja pierwsza warstwa, to jest mój pierwszy szew, ale powinno to wyglądać jakoś tak. Zbliżenie na moją pupę, uwaga. Ładnie wygląda. W sensie nie moja pupa wygląda ładnie, tylko ten szew. Nie wygląda tego źle, ale pamiętajcie, żeby zrobić kilka szwów, bo spodnie e, z takich materiałów lubią się rozrywać i po prostu szwy puszczają, dlatego musicie kilka razy jeszcze zszyć. Dodatkowo jeszcze trochę je zwężę, żeby były bardziej obcisłe, ale już, już mamy spodnie garniturowe. Patrzcie, jakie fajne, długie nogawki, które zaraz obetniemy. Dobra, i pupa. <laughs> Dajmy, że nie śmieszy mnie słowo pupa. Powinna wyglądać jakoś tak. Chyba nie widać za wiele, ale chodzi o to, żeby wyglądała ładnie po prostu. Więc zróbcie wszystko, żeby wyglądała ładnie. I teraz, kochani, wycinajmy kolana. Już sobie zaznaczyłem, gdzie mam kolana. No i teraz je zaznaczę kredką. Jakąś podróbą Bambino, bo moje wszystkie Bambino zaginęły. I jedziemy. Jeszcze jak już obetniemy te kolana, a, <laughs> to musimy je, a, musimy je oprzeć, żeby nam się nie strzępiły dodatkowo. Chcę, żeby mój look był trochę taki casualowo, elegancki, trochę taki ekstra, przesadny, ale jednocześnie dalej trochę taki, żebym mógł w nim pójść na uczelnię.
Dlatego musimy je obszyć. Przy okazji nie będą nam się strzępić końcówki, więc zapamiętajcie sobie, obszywamy zawsze ubrania. Dobra, jak już mamy nasze spodenki, nasze piękne, króciutkie pantalonki, obszyte, cudowne, to czas na oversize'ową koszulę. To już chyba moja piąta oversize'owa koszula w historii koszul, ponieważ kocham białe koszule, jak możecie zobaczyć na moim Instagramie. W wakacje jedyne, w czym chodzę, to w kąpielówkach i białej koszuli. Więc obetniemy ją, żeby była crop topem. Czyli musimy założyć spodenki i zobaczyć, gdzie nam się zaczynają spodenki i tam obetniemy koszulę. Lever. Jak już obetniemy, pamiętajmy, ta sama zasada co przy spodenkach, czyli obszywamy.
For old time's sake.
Dobra, no i mamy naszą koszulę. Jest już obszyta, wybrałem czarną nitkę, żeby było trochę urozmaicenia. No i co? Tutaj strefa kreatywna się kończy. Teraz muszę wystylizować to, co przerobiłem. Widzimy się potem.
Cooking soul, cooking soul.
Are we getting back together? You talk to me, then we.